Witam ponownie, Jacek Żakowski, to jest piątkowy poranek tok FM, 43 minuty po siódmej. W tej chwili jest już z nami Joanna Mucha, rzeczniczka sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co się stało pani chatce?
Każdy ma prawo do swoich poglądów.
Wiadomo, ale co dotknęło akurat tę panią senator, że tak radykalnie rozwala waszą ustawę in vitro?
Nie sądzę, żeby to było aż tak radykalne rozwalanie, natomiast rzeczywiście zgłosiła poprawki, z którymi się nie możemy zgodzić, ale ma do tego prawo. Te poprawki będą głosowane teraz na sali plenarnej i mam nadzieję, że, znaczy jestem właściwie przekonana, że nie uzyskają akceptacji. Natomiast
Ale macie to policzone, że starczy z tych 60 senatorów Platformy?
jestem przekonana, że nie uzyskają akceptacji. Natomiast ważne jest też podkreślenie jednej rzeczy, o której się nie mówi przez ostatnie dni, a ona jest dość istotna, bo trochę w innym jakby świetle stawia całą tę sytuację. My w tej komisji nie mamy większości. My zwykle przegrywamy w tej komisji podczas posiedzeń komisyjnych, przegrywamy głosowania i dopiero na sali plenarnej są głosowane po raz kolejny, czy poprawki, czy jakieś...
A dlaczego nie macie większości? Jak macie taką większość w Senacie?
No tak, ale różnie się jakby rozkłada nasz udział w różnych komisjach. W tej komisji nie mamy większości.
O kurczę. No dobrze, to się trochę uspokoiłem w imieniu zwolenników tej ustawy o in vitro i in vitro w ogóle. Pani poseł, ilu troli Platforma zatrudnia?
<laughs> Platforma nie zatrudnia i nie będzie zatrudniać. Żadnych hejterów, żadnych trolli.
To nie jest prawda?
To nie jest prawda.
Na pewno? Słowo honoru.
Na pewno. Nic w każdym razie na ten temat nie wiem, ale myślę, że mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, nie zatrudniamy hejterów.
Mhm. Dobrze, to się uspokoiłem, bo coraz więcej jest informacji na ten temat i zidentyfikowaniem ników, ostatnio ników japońskich, o których pisze dużo prawicowa prasa i tak dalej.
To tak, to bardzo było <laughs> dla mnie zaskakujące, no ale
Ale to nie jest wasza robota.
to nie jest nasza robota.
I nie zatrudniacie żadnej agencji, która zatrudnia troli.
Nie zatrudniamy.
Dziękuję. Pan minister Szczurek. Pewnie pani obserwuje, co ostatnio mówi. Mówi o obniżaniu podatków i podwyższaniu płac. To jest nowa twarz Platformy?
<laughs> Pan minister Szczurek zawsze mówił o tym, że można różnego rodzaju zmiany wprowadzać wtedy, kiedy jest przestrzeń do takich zmian. Kiedy można odpowiedzialnie powiedzieć, że określone zachowania, określone ruchy można wykonać. Mamy wzrost. Wzrost całkiem stabilny, nawet chyba trochę wyższy niż przewidywali eksperci.
Mamy możliwość podzielić owoce tego wzrostu. Podzielić w sposób taki, który będzie jakby sprawiedliwy dla ludzi. Oczywiście taki wzrost można dzielić w różny sposób. Można stwierdzić, że nagle będziemy chcieli więcej zadłużenia spłacić albo w jakiś inny sposób jeszcze ukierunkować te strumienie finansowe, które się pojawiają. Ale w moim przekonaniu dzisiaj, myślę, że tutaj akurat mamy bardzo podobne stanowisko, no jest przestrzeń i jest naprawdę potrzeba, żeby jeśli chodzi o tych najmniej zarabiających, żeby przekierować środki finansowe właśnie w tę stronę. I to nie jest przecież pierwszy moment, kiedy to robimy.
To znaczy, żeby obniżyć 19% próg
<clears throat> Nie, CIT-u nie sądzę.
PIT-u?
A PIT-u, no tak. Nie.
Myślałem o PIT-ie, żeby obniżyć PIT dla najmniej zarabiających?
Myślę, tak. Nie wiem, jaki będzie ostateczny kształt tych zmian. Proszę jeszcze chwilę poczekać. Pani premier niedługo te zmiany zaproponuje. Ale przecież wiemy, jakie rozwiązania są na agendzie. Ja sobie myślę, że w ogóle my trochę tak się zasklepiamy w takich bardzo typowych rozwiązaniach, w takich bardzo krokach bardzo przewidywalnych, ale może warto z czasem rozszerzyć tę dyskusję na trochę jakby mniej standardowe i oczywiste rozwiązania.
Oczywiste. No tak, no to muszę powiedzieć, że to jest takie wezwanie, za którym wiele osób idzie, na przykład Leszek Balcerowicz. FOR zaproponował podwyższenie kwoty wolnej do 8 tysięcy złotych. To by się spodziewał po Leszku Balcerowiczu czegoś tak radykalnego, sześciokrotne podniesienie, tak? Zaproponował obłożenie takimi samymi podatkami i składkami wszystkich form zatrudnienia. Zaskoczyło to panią?
W moim przekonaniu to są bardzo ciekawe rozwiązania i na pewno warte tego, żeby je rozważać.
Żeby płacić od umów o dzieło też i żeby samozatrudnieni też płacili takie same składki jak wszyscy
Im dłużej obserwuję to, co się dzieje na polskim rynku pracy i to przenoszenie się na wygodne pozycje, jeśli chodzi o opodatkowanie, bo przecież bardzo wiele osób bardzo bogatych, które prowadzą swoją własną działalność gospodarczą, płacą bardzo niski podatek ze względu na to, że płacą podatek CIT.
pracownicy?
Czy to jest w porządku, czy to jest okej ustrojowo? Można naprawdę bardzo wiele pytań zadać i odpowiedzi nie będą proste. Ale tak czy inaczej, bo my jakby cały czas się skupiamy na tej podatkowej części, a nie wiem, czy się pan ze mną zgodzi, ale Ja myślę o tym w ostatnim czasie. Jest tak, że generalny problem, ten, o którym piszą wszyscy ekonomiści w tej chwili, to jest problem rozłożenia wartości dodanej między pracownikiem. Jest jakiś pracownik, który tworzy w swoim miejscu pracy jakieś dobro, tak? A jakąś wartość dodaną.
I kapitalista ją przechwytuje, co Marx opisał.
I właśnie. I tę wartość dodaną, w jaki sposób ona powinna być podzielona pomiędzy tego pracownika i pomiędzy właściciela kapitału. Pytanie stare jak świat oczywiście, ale widzimy, co się dzieje i nie mamy rozwiązań. I to jest podstawowe pytanie. Jak spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie i poprzez odpowiedź na to pytanie sformułujemy systemy podatkowe, to będziemy w domu.
To niech mi pani powie, w naszym domu, Polsce.
Tak. <laughs>
To niech mi pani powie, ja rozumiem, że z tego wynika, że Platforma jest za tym, żeby większą część tej wartości dodanej dostawali pracownicy, a mniejszą niż dziś właściciele firm. Dobrze zgadam?
Ja nie chcę w tej chwili takich jednoznacznych deklaracji formułować. Ja osobiście uważam, że to rozwarstwienie i to rozejście się dochodów poszło naprawdę za daleko. Udział płac w polskim PKB jest bardzo niski. Więc jestem za tym i uważam, że jakiś krok w tym kierunku, albo nawet serię kroków, cały, cały długi spacer powinniśmy wykonać. I myślę, że w tym kierunku będą szły rozwiązania, które zostaną zaproponowane.
Czy my to zawdzięczamy panu Dudzie?
Nie, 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 nie.
Panu Kukizowi?
To absolutnie to nie jest ta droga. Nie, to jest...
Bo jak Platforma do tego doszła? Bo ja od bardzo dawna w retoryce, ale to nie tylko Platformy przecież, bo SLD też się tym zaraziło. Właściwie cała kampania pani Ogórek to była troska o pracodawców, prawda? Żeby pracodawcy to owo dziesiąte. I nagle następuje taka zmiana retoryki, w której już nie tylko pracodawcy są ważni, ale człowiek jest ważny, Polki i Polacy są ważni, prawda? Co takiego się stało w tym kraju?
Ja mogę powiedzieć, jak to wyglądało z mojego punktu widzenia. Ja się zorientowałam w tej całej zmianie, która nastąpiła w dniu pierwszej tury wyborów. To był dzień, który był dla mnie bardzo takim wyraźnym sygnałem i naprawdę <laughs> bardzo głęboko przeżyłam ten dzień. Dlatego, że cofnęłam się wstecz pamięcią i przypomniałam sobie i akta, i różne rozmowy z wieloma osobami w biurze poselskim. Ja dużo spędzam czasu w biurze poselskim. I nagle doszło do mnie, że po prostu nie miałam racji. Najnormalniej w świecie. I że jest taka sytuacja, że owoce tej transformacji, tej, która jest naprawdę fenomenalna i wspaniała, zostały skonsumowane przez jakąś grupę ludzi. Pozostaje duża grupa, która ma poczucie w ogóle braku dostępu do tej zmiany, która nastąpiła w ciągu ostatnich 25 lat. I że jeśli my nie zaproponujemy oferty dla tych ludzi, To będzie po prostu od nas znaczyło, znaczy to będzie oznaczało, że my nie rozumiemy Polaków, że my nie rozumiemy Polski. To jest tak proste, ale tak ważne.
Do tej pory dominowała taka narracja, oczywiście to są biedni ludzie, jakoś tam trzeba im pomagać, różni sobie nie radzą, no, jesteśmy chrześcijanami, ale przecież oni i tak nie głosują, bo wiadomo, że czym biedniejsi, tym mniej głosują na całym świecie. Więc nie ma co się nimi przejmować, tylko trzeba posuwać z tą modernizacją, transformacją i tak dalej, a potem się zobaczy. I teraz ja mam wrażenie, że to nie oni się zbuntowali, nie ci najbardziej pokrzywdzeni. Bo przecież oni w dalszym ciągu nie głosowali w tych wyborach.
Ale nie wiem, czy zbuntowała, ale postanowiła wziąć udział w procedurze demokratycznej duża część z tych osób, które do tej pory nie głosowały i które właśnie są w tej grupie, którą określiłam jako te osoby, które nie korzystają z owoców transformacji. I znaczy ten głos po prostu jest potężny. No. Dla mnie to był taki obudzony gigant, jak to nazwałam, w pierwszym dniu po drugiej turze wyborów. Jeśli to zlekceważymy, to po nas.
Uh-huh. Czy to znaczy...
Jako cała klasa polityczna, nie tylko jako Platforma Obywatelska.
No tak, ja też mam takie wrażenie, że lumpen klasa średnia. Prawda? Jak był kiedyś lumpen proletariat, tak teraz powstała taka lumpen klasa średnia, która po prostu staje się
Dlaczego lumpen?
groźna.
Znaczy ja bym w ogóle w ten sposób...
Lumpen, bo taka zawieszona, bo nie mająca, można by powiedzieć, sprekaryzowana klasa średnia, tylko już chciałem uniknąć tego modnego terminu.
Mhm. Tak, ale to jest bardzo specyficzna grupa ludzi, bo to jest grupa ludzi, która w moim przekonaniu, ich podstawowa charakterystyka jest taka, że oni mają poczucie niewykorzystania swojego potencjału. A niewykorzystanie ich potencjału to jest oskarżenie, wielkie oskarżenie w stosunku do polityków. I to jest klucz. Jeśli popatrzymy na tę sytuację w ten sposób, bo różni ludzie mówią różne rzeczy, że oni są roszczeniowi, że oni są tacy, owacy i tak dalej. A oni po prostu mają poczucie, że nie wykorzystują swojego potencjału i przez to nie są w stanie zaplanować sobie swojego życia, szczególnie tego startu w życie. I to jest ten problem. Znaczy to jest moim zdaniem coś, co jest niezwykle istotne, o czym trzeba rozmawiać i na co trzeba znaleźć recepty i ofertę.
I obniżka podatków w tym pomoże?
Obniżka podatków, jeśli będzie rozsądnie zaprojektowana, zdecydowanie może w tym pomóc. Tak.
Mhm. A to nie będzie słynne hasło obniżyć podatki, podwyższyć wydatki, bo dzisiaj jak się patrzy też na to, co Platforma mówi, oczywiście PiSowi to już ktoś policzył, tam ileś tych miliardów, prawda, Lewica ma swoje, PSL ma swoje, ale Platforma też zaczyna mówić teraz językiem obniżyć podatki, podwyższyć wydatki.
Ale my mamy też ministra Szczurka, który na pewno nie pozwoli sobie na żadną obietnicę, która by nie miała pokrycia w liczbach.
Mhm. Jeszcze jedno pytanie na koniec, jeżeli pani pozwoli. Jak to tak wszystko pięknie pójdzie i przekonacie Polaków, znaczy najpierw Polacy was przekonali, że trzeba się zmienić, teraz wy przekonacie Polaków, że się zmieniliście, I Platforma będzie silna w następnym Sejmie. To z kim jest gotowa do koalicji, a z kim nie?
W przyszłym Sejmie, jeśli popatrzymy na dzisiejsze sondaże, mogą być 3 partie, albo może być 6, a nawet więcej.
Mhm. No to tak pojedźmy po kolei.
Myślę, że jakakolwiek...
Z Kukizem koalicja jest możliwa, czy niemożliwa?
Nie będę deklarowała tego typu rzeczy. To po pierwsze wykracza poza moje kompetencje i umocowania, a po drugie wydaje mi się, że jest naprawdę za wcześnie, żeby o tym mówić. Paweł Kukiz nawet nie przedstawił założeń swojego programu, żadnych pomysłów, które chce realizować poza jednomandatowymi okręgami wyborczymi. Jeśli o nie chodzi, oczywiście my jesteśmy za, bo to jest to DNA Platformy Obywatelskiej. Natomiast to nie jest moment, w którym moglibyśmy takie decyzje i takie deklaracje składać.
Mhm. Rozumiem, że o dalsze partie też nie mam co pytać, bo odpowiedź będzie dokładnie, dokładnie taka sama. To niech mi pani jeszcze wobec tego wytłumaczy, skąd ta wasza fascynacja Jowami. Mi się wydawało, że to wam przeszło. Te takie populistyczne z początku wieku historie typu podatek liniowy, jowy, nie finansować partii z budżetu i tak dalej. I nagle powrót. Remisja.
Bo nagle okazało się, że jest to realne i możliwe do spełnienia. My próbowaliśmy, zresztą
Czyli to było takie utajone marzenie, taka wstydliwa fantazja.
wprowadziliśmy JOW-y w samorządach, wprowadziliśmy JOW-y w Senacie. Natomiast jeśli chodzi o Sejm, to żadnej możliwości nie było sformułowania koalicji, która by poparła taką zmianę w Konstytucji. A to jest przecież...
A naprawdę wierzycie, że to jest coś fajnego?
JOW-y pozwalają na bardzo znaczne odpartyjnienie. Cokolwiek...
W jakim kraju na przykład?
Odpartyjnienie w sensie takim, że ten poseł, który jest wybierany z jednomandatowego okręgu wyborczego, ma dużo większą swobodę niż to jest w obecnym systemie.
Tak?
Dużo większą swobodę, zdecydowanie.
Ale w którym kraju tak jest, że ma tę większą swobodę?
Nie jest tak, że listę wyborczą ustala lider, ustala czasami wbrew...
Nie? A rozmawialiśmy kiedyś, pamięta pani, o House of Cards?
Proszę mi przypomnieć.
Oboje lubimy ten serial i on opisuje, jak działają Jowy właśnie. Jak działa polityka w Jowach.
Tak, ale ona też eliminuje takich działaczy partyjnych, którzy nie mają poparcia ludzi,
Kto jest głównym bohaterem tego serialu? Jak nie działacz partyjny, zawodowy, klasyczny aparatczyk.
ale ma poparcie ludzi. Ma poparcie ludzi.
Ma poparcie układu klasycznego.
W moim przekonaniu,
Przecież to jest, jak dla mnie, ja nie rozumiem, jak miłośnik House of Cards może, już nie mówię o obserwatorach brytyjskiej polityki,
nie jestem aż taką miłośniczką bez przesady, ale <laughs> okej.
jak może się upierać przy tej idei fix?
No dobrze.
Znaczy, ja widzę naprawdę bardzo wiele dobrych stron jednomandatowych okręgów wyborczych. Że mają wady?
Ale naprawdę czy z obowiązku? Niech mi pani powie szczerze.
Nie, naprawdę. Ja wstąpiłam do Platformy Obywatelskiej na samym początku, w 2003 roku, jeśli dobrze pamiętam. To było hasło, które nas niosło.
A co pani czytała o tych Jowach? Jakie książki pani o Jowach czytała?
No nie przytoczę w tej chwili tytułów, natomiast wiem, że tych systemów jest naprawdę wiele.
Ale
No, ten system niemiecki, na który się w tej chwili powołujemy, to jest mieszany system, ale to jest system, który przecież nie powoduje jakiegoś...
no to nie jest, to jest mieszany system.
Znaczy ja się trochę dziwię tym osobom, które uważają, że JOWE to jest naprawdę już jakiś koniec świata.
No tak, bo to jest putinizacja polityki. To jest prezydencjalizacja, która w krajach o niskiej kulturze politycznej zawsze prowadzi do dyktatury.
Nie, nie zgadzam się.
Znaczy to wszystkie kraje, które poszły tą drogą po 1989 roku, mają kłopot prezydencjalnych systemów.
Tak czy inaczej Jowów chcą Polacy.
Nie.
Badania pokazują, że chcą.
Ale czy oni wiedzą, co to jest? Oni tylko wiedzą, że to zmiecie tą klasę polityczną, której nie cierpią. Przecież nikt nie wie, co to są te Jowy, jak to działa.
Jakaś część ludzi nie wie, ale ja mam przekonanie, że naprawdę bardzo duża grupa Polaków wie, czym są, znaczy już teraz po tych ostatnich tygodniach wie, czym są jednomandatowe okręgi wyborcze. Znaczy ja nie mam takiego strachu. Z drugiej strony też jest tak wiele różnych jakby możliwości.
Ale cywilizowane kraje od tego odchodzą właśnie dlatego, że to źle działa, źle reprezentuje, formuje złe rządy. Tak? Potem w Westminsterze jest dwadzieścia kilka partii politycznych. Wyobraźmy sobie Polskę w takiej sytuacji, jak gdybyśmy mieli dwadzieścia kilka partii w Sejmie.
Nie ma na pewno żadnego idealnego systemu.
Tego chcecie?
To chyba co do tego się zgodzimy. Każdy ma swoje wady. Ja uważam, że JOWy są czymś, na co należy w tej chwili postawić i spróbować tego rozwiązania.
No tak. A potem bardzo trudny jest odwrót.
Żadno z tych rozwiązań też nie jest końcem świata.
Jak się raz wybierze Putina, to potem już jest bardzo trudno pójść dalej.
Myślę, że za daleko pan idzie w tych porównaniach. Naprawdę nie uważam, że to jest aż tak zmiana.
Wyobrażam sobie, jakby Polska dziś wyglądała, gdybyśmy wprowadzili Jowy w roku na przykład 2000 i gdyby wybory w 2006 roku, tak, czy 5, wygrał PiS i zdobył 70% mandatów w Sejmie. No dobrze.
Ale kolejna tura wyborów zawsze jest w stanie to przecież zrewidować.